Dzień dobry Państwu, tu K O S, KomitetObronySprawiedliwości. KomitetObronySprawiedliwości to dwanaście organizacji, przedstawicieli społeczeństwa obywatelskiego, które równo rok temu, zaniepokojone wzmożeniem działań przedstawicieli władzy, których celem było ograniczenie i wpływ na niezawisłość sędziów, postanowiło się zjednoczyć, połączyć siły po to, by wspólnie archiwizować wszystkie przejawy tego ograniczenia niezawisłości, niezależności sądów i po to, by każdemu sędziemu, każdemu prokuratorowi, każdemu adwokatowi, który stałby się podmiotem, przedmiotem represji, represyjnych działań ze strony władzy, zapewnić obronę. Ale proszę Państwa, jak rok temu, czwartego czerwca powoływaliśmy K O S, to powoływaliśmy go z zamiarem, że po roku się rozwiążemy. Dziś mija rok i wiemy już, że nie tylko się nie rozwiążemy, ale że nasze działania są coraz bardziej potrzebne, bo mamy coraz więcej spraw, w których obrona y, przedstawicieli zawodów prawniczych jest konieczna. Y, przez ten rok y, policzyliśmy, że rzecznicy dyscyplinarni sędziów sądów powszechnych wszczęli postępowania w trzydziestu ośmiu sprawach. To są postępowania bądź czynności wyjaśniające, bądź postępowania dyscyplinarne. W trzydziestu tych sprawach zaangażowani są prawnicy z ramienia K O S. Prowadzimy też postępowania przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej oraz Trybunałem Praw Człowieka w Strasburgu. Po roku działalności K O S wiemy też, że te działania rzeczników dyscyplinarnych i innych przedstawicieli władzy w istocie nie są skierowane przeciwko tych, tym sędziom, których naprawdę dotyczą. Proszę Państwa, te działania skierowane są wobec tych wszystkich tysięcy sędziów, których w istocie one nie dotyczą. Tych, którzy, których spotykamy w sądach, tych pierwszoliniowych sędziów, którzy rozpoznają nasze sprawy. Proszę Państwa, dzisiaj każdy sędzia polski jest sędzią Łukaszem Bilewiczem. Sędzią, który wydał orzeczenie zgodnie ze swoją wiedzą, zgodnie z prawem, zgodnie ze swoim doświadczeniem wobec e, osób, które demonstrowały, e, orzeczenie o wolności, w istocie wolności zgromadzeń i został wczoraj przeniesiony do Wydziału Rodzinnego, z Wydziału Karnego do Wydziału Rodzinnego. To jest sygnał dla każdego polskiego sędziego, że jeżeli wyda orzeczenie, które będzie nie po myśli przedstawicieli obecnej władzy, może zostać w ramach zmian organizacyjnych w sądzie przeniesiony do innego wydziału. Proszę Państwa, ale ten rok to też jest nieustanna krytyka wymiaru sprawiedliwości ze strony przedstawicieli organów władzy.
Bardzo proszę pana sędziego Michała Laskowskiego o kilka słów na ten temat.
Z przypadkiem takiej krytyki mieliśmy do czynienia trzynastego czerwca. Pan prezydent w Waszyngtonie powiedział mniej więcej tyle, że w Sądzie Najwyższym ciągle orzekają sędziowie skazujący opozycjonistów w czasie stanu wojennego, sędziowie komuniści. I proszę Państwa, no to jest nieprawda. Po prostu takich sędziów, poza trzema omówionymi przypadkami, które sędziowie ci wszyscy składali wyjaśnienia, byli oceniani, przechodzili najróżniejsze lustracje. Takich sytuacji nie ma. Jest to sposób na uwiarygodnienie przeprowadzanej w Sądzie Najwyższym zmiany, zmiany polegającej na wymianie kadrowej. I jest to jedno z wystąpień, które składają się na pewien ciąg, bo pan premier Morawiecki już dwukrotnie za granicą używał podobnych argumentów. Już wcześniej mówił o tym pan prezydent. Jest to deprecjonowanie polskiego wymiaru sprawiedliwości, Sądu Najwyższego. Jest to podrywanie autorytetu państwa, przeciwko czemu należy, należy się sprzeciwiać i to właśnie chcielibyśmy dzisiaj powiedzieć.
Proszę Państwa, zmiany dotyczą również prokuratorów. Bardzo proszę.
Chciałem powiedzieć, że LexSuperOmnia rok temu przystąpiło do organizacji K O S, tak żeby wspólnie przeciwstawić się zmianom dotyczącym naruszania, naruszania praworządności. Moje stowarzyszenie już wcześniej monitorowało zmiany ustrojowe i to, co się dzieje w prokuraturze po reformie z marca dwa tysiące szesnastego roku. Braliśmy udział w opiniowaniu przez Komisję Wenecką ustawy, ustawy o prokuraturze i nasze stanowisko dotyczące kwestii rozdzielenia stanowiska prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości, kwestii precyzyjnego określenia warunków, jaka jednostka ma prowadzić postępowanie przygotowawcze, przydzielania spraw prokuratorom. W końcu kwestii możliwości odwołań od decyzji kadrowych znalazło uznanie, znalazło się w rekomendacjach Komisji Weneckiej. Nadal monitorujemy kwestie prowadzonych postępowań przygotowawczych, a także dyscyplinarnych wobec prokuratorów. Pewnym nowum, które się pojawiło, jest prowadzenie postępowań przeciwko grupom prokuratorów. Chcę tu wspomnieć przede wszystkim o postępowaniu prowadzonym przeciwko zarządowi Stowarzyszenia LexSuperOmnia, pierwszemu zarządowi trzyosobowemu, gdzie stowarzyszenie, wyrażając dezaprobatę, jeśli chodzi o komunikat umieszczony na stronie prokuratury regionalnej w Krakowie o wszczęciu postępowania wobec sędzi Agnieszki Pilarczyk, to ten, ten komunikat spowodował wszczęcie postępowania prowadzonego wobec trzech prokuratorów. Kolejnym Postępowaniem, o którym chcę powiedzieć, to jest aktualne prowadzone postępowanie, jeśli chodzi o zgromadzenie prokuratorów prokuratury regionalnej w Krakowie, którzy wyrazili dezaprobatę w zakresie podejmowania nacisków na prokuratorów na drodze pozasłużbowej. W ramach tego postępowania wszyscy uczestnicy tego zgromadzenia są przesłuchiwani w postępowaniu wyjaśniającym i ich wrażenie jest takie, że postępowanie to zmierza tak naprawdę do ustalenia inicjatorów tej, tej uchwały. Stawiane są kolejne, kolejne zarzuty, wszczynane są kolejne postępowania wyjaśniające. Zadziwiające staje się to, że jeśli chodzi o kwestię uchybień w zakresie wszczynania postępowań przygotowawczych, to niektóre z nich, jeśli chodzi o członków stowarzyszenia, stają się przedmiotem postępowań wyjaśniających. Natomiast jeśli chodzi o innych prokuratorów, którzy długotrwale prowadzą postępowania sprawdzające w różnych, często bardzo medialnych sprawach, takie, taka postawa nie powoduje, nie powoduje żadnej, żadnej reakcji. Jako, jako Stowarzyszenie Prokuratorów doceniamy nasz udział w Komitecie Obrony Sprawiedliwości, także w zakresie koordynowania obrony prokuratorów i sędziów, jak również innych prawników, którym już teraz zaczynają być stawiane zarzuty dyscyplinarne. I najlepszym tego przykładem jest sprawa prokuratora Piotra Wójtowicza, który będąc obwinionym o to, że brał udział w manifestacji, która odbyła się w dwa tysiące siedemnastym roku w Legnicy, miał uchybić zasadzie apolityczności i godności prokuratora. Jak Państwo wiecie, nasze wspólne działania i obrona pana prokuratora przez przedstawicieli trzech zawodów prawniczych doprowadziła do tego, że pan prokurator został z tego zarzutu oczyszczony, a sąd dyscyplinarny stwierdził, że w tej sprawie brak było podstaw do prowadzenia postępowania dyscyplinarnego i umorzył to postępowanie wobec braku znamion czynu dyscyplinarnego. Naszym zdaniem ta formuła się sprawdza. Ten nacisk z jednej strony, z drugiej strony udział inicjatyw społecznych, takich jak Wolna Prokuratura, powoduje to, że i sędziowie dyscyplinarni stają się bardziej odważni i podejmują, podejmują odważne decyzje w sprawach dyscyplinarnych.
Ja bym chciał jeszcze dodać, że Komitet Obrony Sprawiedliwości jest mocno zaangażowany także w prowadzenie spraw na poziomie europejskim przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To właśnie adwokaci Komitetu Obrony Sprawiedliwości w momencie, kiedy podjęli się reprezentowania sędziów Sądu Najwyższego i Naczelnego Sądu Administracyjnego, W postępowaniach odwoławczych, to chodzi o sędziów, którzy ukończyli sześćdziesiąty piąty rok życia i którzy mieli być ustawowo przeniesieni w stan spoczynku. I z tych postępowań odwoławczych, w tych postępowaniach odwoławczych zostały zadane pierwsze pytania prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. W tej chwili tych pytań prejudycjalnych przed Trybunałem Sprawiedliwości mamy ponad dwadzieścia. Toczy się kilka bardzo istotnych postępowań, gdzie Trybunał Sprawiedliwości ma odpowiedzieć na te fundamentalne pytania dla konstrukcji polskiego wymiaru sprawiedliwości. To jest przede wszystkim sprawa, która dotyczy pytania o konstrukcję Krajowej Rady Sądownictwa i funkcjonowanie Izby Dyscyplinarnej, czyli sprawa, która, w której dwudziestego siódmego czerwca, już bardzo niedługo, zostanie wydana opinia Rzecznika Generalnego Ewgenija Tenczewa i wyrok pewnie w ciągu następnych kilku miesięcy. To jest sprawa, w której zostały zadane pytania w sprawie sędziego Waldemara Żurka. To są bardzo istotne pytania o Izbę Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, czyli izbę, która zatwierdza wyniki wyborów, która rozdziela fundusze pomiędzy partie polityczne. Tam również padło pytanie, czy ta izba w takim kształcie i w takim modelu jest sądem w rozumieniu standardów europejskich. To pytanie ma bardzo istotne, istotne znaczenie faktyczne na przyszłość, ale też ma bardzo mocny wydźwięk, jeśli chodzi o uzasadnienie Sądu Najwyższego, ponieważ to jest pytanie, to są pytania zadane przez skład siedmiu sędziów Sądu Najwyższego Izby Cywilnej, w której padły między innymi takie słowa, że mamy do czynienia w ocenie Sądu Najwyższego z rażącym, intencjonalnym naruszeniem prawa i w związku z tym Sąd Najwyższy pyta się Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej o, o to, czy właśnie Izba Kontroli Nadzwyczajnej jest sądem w rozumieniu kryteriów traktatowych, standardów europejskich. To jest sprawa zadana, to jest sprawa, gdzie zadane zostały pytania prejudycjalne w sprawie sędzi Moniki Frąckowiak z, z Poznania. To są pytania dotyczące funkcjonowania Izby Dyscyplinarnej i statusu osób powołanych na stanowiska sędziowskie w tej Izbie Dyscyplinarnej. Czy oni są sędziami w rozumieniu standardów europejskich? Dzisiaj, osiemnastego czerwca, w tym momencie trwa rozprawa przed Trybunałem Sprawiedliwości w Luksemburgu z pytań prejudycjalnych zadanych przez pana sędziego Igora Tuleję. To są pytania, które dotyczą tego, czy po zmianach legislacyjnych w zakresie funkcjonowania modelu dyscyplinarnego obecnie, czy sędzia może czuć się sędzią niezawisłym, czy może realizować zadania sędziego europejskiego i zapewniać realizację Europejskiej, unijnej zasady skutecznej ochrony sądowej. Miejmy nadzieję, że też już w miarę niedługo przekonamy się, co na ten temat ma do powiedzenia Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Ale sprawy przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej to nie są tylko sprawy z pytań prejudycjalnych, to nie są tylko sprawy prowadzone przez Komitet Obrony Sprawiedliwości. To, to są także trzy postępowania obecnie tak zwane przeciwnaruszeniowe, zainicjowane przez Komisję Europejską, bo to jest sprawa, która za kilka dni, dwudziestego czwartego czerwca, zakończy się wyrokiem Trybunału w sprawie ustawy o Sądzie Najwyższym. To jest sprawa dotycząca, dotycząca dyscyplinowania sędziów, czyli całego nowego modelu dyscyplinarnego w stosunku do, do sędziów. Tutaj też mamy już toczące się postępowanie, które najprawdopodobniej niedługo zakończy się złożeniem skargi do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I mamy trzecie postępowanie przeciwnaruszeniowe, które dotyczy ustawy o prawoustroju sądów powszechnych. Także tymi sprawami polskiej praworządności interesują się nie tylko polscy prawnicy, ale jest to także przedmiotem troski Komisji Europejskiej, jak również wielu państw członkowskich, które przystępują do tych postępowań przed Trybunałem Sprawiedliwości, zabierają głos i biorą udział czynnie, czynnie w tych postępowaniach. Na koniec chciałbym jeszcze powiedzieć to trochę odnośnie tego, o czym pan sędzia Laskowski mówił, czyli deprecjonowania wymiaru sprawiedliwości, bo pamiętajmy, że cały czas na tym poziomie europejskim trwa postępowanie zainicjowane przez Komisję Europejską z artykułu siódmego Traktatu o Unii Europejskiej, czyli postępowanie dotyczące naruszania praworządności. Tam dwudziestego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku wśród rekomendacji, wśród pięciu rekomendacji, które, które postawiła polskim władzom Komisja Europejska, był punkt piąty dotyczący żądania zaprzestania stałego deprecjonowania wymiaru sprawiedliwości i podważania jego legitymacji do działania. To jest bardzo ważne, bo ten punkt, ta rekomendacja jest wciąż, jak widzimy, permanentnie łamana przez, przez polskie władze, w związku z czym no, nie ma możliwości, aby to postępowanie się pozytywnie zakończyło.
Ja może jedno zdanie tylko jeszcze dodam, że ta wypowiedź dotyczyła wszystkich sędziów Sądu Najwyższego. Pan prezydent wrzuca do jednego worka tych, którzy rzeczywiście skazywali w, w czasie stanu wojennego, ale jednocześnie w tym gronie jest pan prezes Zabłocki, który był obrońcą w czasie stanu wojennego, jest pani profesor Gersdorf, która była w tym czasie pracownikiem naukowym, jest pan sędzia Rafał Malarski, który został wyrzucony z sądu za działalność Solidarności i dopiero po dziewięćdziesiątym roku do tego sądu wrócił. I jest wreszcie grono młodych sędziów, którzy w czasie stanu wojennego no, pewnie byli w szkołach średnich albo na pierwszych latach studiów, albo byli jeszcze młodsi I wszyscy razem są określani tym mianem. No jest to jakieś, ma to jakieś znamiona odpowiedzialności zbiorowej, z którą trudno się pogodzić.
Jak komitet ustosunkowuje się do działań, zarzutów Ministerstwa Sprawiedliwości wobec ekspertów U J i ich opinii na temat nowelizacji prawa karnego?
No proszę Państwa, to mówiąc uczciwie, bardzo trudno się ustosunkować do czegoś takiego, do, do czegoś takiego, co to w tak oczywisty sposób godzi w wolność e, działalności opiniotwórczej, wyrażania e, zdania, wyrażania stanowiska, wolności słowa, działalności naukowej. Proszę Państwa, no nie mieliśmy do czynienia nigdy z czymś takim. E, opiniowanie e, e, projektów ustaw jest obowiązkiem, obowiązkiem przedstawicieli akademii, jest obowiązkiem organizacji pozarządowych, zwłaszcza projektów, które nie są poddawane konsultacjom społecznym. Po prostu ten głos jest konieczny.
A jak Państwo oceniacie działalność konkretnie Rzecznika Dyscypliny Sądów Powszechnych, pana sędziego Schaba i jego zastępców?
Proszę Państwa, tak jak powiedziałam na początku, obserwujemy, bardzo dokładnie przyglądamy się tym działaniom. Po pierwsze, nie mamy dostępu, mimo naszego prawa dostępu do informacji publicznej, nie mamy dostępu do wszelkich informacji na temat, mimo, mimo naszych prób wielokrotnych, na temat tego, w jaki sposób rzecznicy działają. Nie wiemy dokładnie, ile ich spraw jest objętych ich zainteresowaniem, ile sędziów, jakie to są sprawy, mimo że wielokrotnie pytamy o to i ponawiamy nasze pytania. Ale to, co obserwujemy, to wzmożenie działań e, rzeczników. E, Obserwujemy, że ich działania koncentrują się wokół tych sędziów, którzy w jakiś sposób są, można powiedzieć, dla władzy niewygodni. To są tacy sędziowie, którzy odważnie wypowiadają się na temat reformy, deformy wymiaru sprawiedliwości, którzy mają odwagę zabierać głos dotyczący praworządności. Przyglądamy się tym działaniom i one budzą nasz najwyższy niepokój. Oczywiście zaznaczamy za każdym razem, to nie chodzi o to, żeby sędziowie nie podlegali odpowiedzialności dyscyplinarnej. Ta odpowiedzialność jest konieczna, natomiast model, który wprowadziło nowe prawo, jest modelem, który godzi w niezawisłość sędziów i narusza ich niezawisłość. Tak jak powiedziałam, dzisiaj każdy sędzia jest sędzią Łukaszem Bilińskim. Dzisiaj każdy sędzia może zostać przeniesiony bez swojej woli do innego wydziału za to, że wydał y, orzeczenie, które jest nie po myśli przedstawicielom władzy.
No dobrze, w tej chwili jest stanowisko i, taki, i taka inicjatywa Stowarzyszenia Iustitia, żeby wobec pana sędziego Schaba zastosować procedurę dyscyplinarną. To jest sprawa sędzi Zabłudowskiej z Gdańska. No i w zasadzie jak tą sprawę rozwikłać? Znaczy co, rzecznik dyscypliny ma mieć dyscyplinarkę w sprawie właśnie o dyscyplinę.
Jaki jest Państwa komentarz?
Ja nie znam tego pomysłu, ale rzeczywiście to wzmożenie i koncentracja na wszystkich tych publicznie znanych sędziach, którzy wypowiadają się. Ja jestem wyjątkiem, ale, ale dlatego chyba, że w stosunku do sędziów Sądu Najwyższego obowiązuje inna procedura. To wzmożenie jest zastanawiające, no i, i trudno się oprzeć wrażeniu, że celem jest wywołanie efektu mrożącego w odniesieniu do wszystkich innych sędziów, o czym pani koordynator wspominała. No chyba chodzi o to, żeby sędziowie się nie wypowiadali, nie krytykowali, nie byli niewygodni.
Ja jeszcze odnośnie pani sędzi Zabłudowskiej, bo to jest bardzo dobry taki skrajny e, przykład, który pokazuje, jak bardzo e, przez rzeczników dyscyplinarnych są e, naginane przepisy po to, aby właśnie ukarać tych sędziów, którzy w sposób odważny przed, w sferze publicznej się wypowiadają na temat praworządności. Pani sędzia, e, przypomnijmy, otrzymała nagrodę. Wraz z tą nagrodą e, od prezydenta miasta Gdańska była przyznana e, nagroda pieniężna, która przez panią sędzię została od razu przekazana na cele społeczne, na cele charytatywne. I o tym doskonale wiedział pan sędzia Schab, stawiając czy rozpoczynając postępowanie wyjaśniające w jej sprawie. Więc z premedytacją, mając taką wiedzę, że ona nie przyjęła żadnej nagrody, nagrody pieniężnej, rozpowszechniał tego typu, tego typu insynuacje, które miałyby po co rozpowszechniać?
No ale po co? Ale po co?
No po co, żeby zdeprecjonować jej e, pozycję, po to, żeby pokazać ją w złym świetle i to było działanie ewidentnie intencjonalne.
No ale dlaczego wymiar sprawiedliwości miałby akurat walczyć z sędzią Zabłudowską? Może to jest po prostu wszystko przewrażliwienie państwa?
Nasz i całej Unii Europejskiej, być może tak. Natomiast tak jak powiedziałam na początku, proszę Państwa, to nie chodzi o panią sędzię Zabłudowską, to nie chodzi o, o pana sędziego Igora Tuleję. To chodzi o wszystkich innych tysiące sędziów, którzy, których nazwisk nie znamy. Poznajemy je dopiero wtedy, kiedy idziemy do sądu. To jest do nich sygnał, to jest do nich sygnał, uważajcie, nie bądźcie odważni, nie bądźcie odważni, nie orzekajcie asekuracyjnie. To jest do nich komunikat. Na tym polega konstrukcja tego systemu, dlatego że sędziego Igora Tulei, sędzi Zabłudowskiej, sędziego Przymusińskiego, Markiewicza, sędzi Frąckowiak i tych wszystkich innych, których dotyczą postępowania, których znamy, nie, te postępowania nie zastraszą, ale one są po to, żeby zamrozić innych sędziów, żeby im pokazać, bądźcie tacy, jak my chcemy, żebyście byli. Na tym polega y, przejmowanie kontroli, wpływu na, y, na, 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 na sądy w Polsce.
To ma działać też na tych sędziów, którzy e, otrzymają do rozstrzygnięcia sprawy istotne z punktu widzenia politycznego, czyli rozstrzygnięcia sprawy, które dotyczą e, obecnie rządzącej większości czy jej polityków, że jeśli dostaną takie sprawy, to żeby nie próbowali być zanadto odważni i orzekać w sposób bezstronny, tylko żeby po prostu orzekali w taki sposób, jaki jest przychylny, korzystny dla władzy. To jest ten sygnał i to jest ten efekt mrożący, który ma spowodować zmianę myślenia wśród sędziów, żeby jednak myśleli przede wszystkim o, nie o niezawisłości sędziowskiej, nie o bezstronności, tylko o orzekaniu w taki sposób, jaki jest władzy korzystny.
Proszę Państwa, jeżeli występujemy w obronie dziennikarzy, co, co również robimy, to nie po to, żeby ten konkretny dziennikarz mógł dalej mówić, tylko po to, żeby inni odważnie relacjonowali na przykład to, co my w tej chwili mówimy. To działa dokładnie w ten sam sposób.
Mówiliście Państwo o odwadze sędziów, ale minister Ziobro zarzuca właśnie brak tej odwagi w kontekście no, sprawy z ekspertami z Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Brak odwagi sędziów w związku z tym, czy...
Tak, brak odwagi stanięcia do e, procesu przed e, sądem cywilnym.
Znaczy, mnie takie polemiki z tego typu wypowiedziami się wymykają jakimś logicznym kategoriom, który, które są mi bliskie, dlatego ja nie, nie, nie chcę wchodzić w jakby w tego typu dyskurs. No, pomysł, żeby opiniujących projekt ustawy naukowców pozywać do sądu, jest niespotykany, karkołomny, zupełnie niezasadny, no, sprzeczny z wszelkimi zasadami funkcjonowania normalnego państwa, w którym mamy wolność do wypowiedzi, do krytyki, do, do badań naukowych. No. I chyba pan, nie wiem, czy sam pan minister się o tym przekonał, czy ktoś go przekonał, żeby jednak tego nie robił. A, a co mają do tego sędziowie, to naprawdę trudno dociec, albo no nie, nie chcę tutaj jakby prowadzić dialogu z panem ministrem w ten sposób.
A czy ci eksperci powinni teraz złożyć pozew właśnie o oskarżenia ich o jawne kłamstwo?
Ja nie sądzę, że, że ta grupa miałaby takie zamiary, dlatego że no to weszlibyśmy już w jakiś zupełnie absurdalny spór. Sam zarzut, sama, sama zapowiedź tego, żeby pozywać naukowców, no to tak jak wcześniej mówiliśmy, no wymyka się wszelkiej, wszelkiej logice i to jest zupełnie pomysł z kosmosu w demokratycznym państwie prawnym, bo właśnie rolą niezależnych naukowców jest krytykowanie szczególnie projektu ustawy przyjętego w takim trybie, który urąga, urąga procedurom przyjmowania zmian w prawie właśnie w tej dziedzinie, w zakresie kodeksu karnego. Także gdyby oni tego nie zrobili, to należałoby się tylko dziwić, że nie podnoszą larum w takiej sytuacji, w której to larum jest jak najbardziej zasadne.
Dzięki. Dziękujemy.